Jestem we wsi Dobrosławiec, gdzie znalazłem pozostałości następnego przystanku kolejowego na tej linii. Co ciekawe, przystanek nazywał się Budzieszowce. Wieś Budzieszowce jest w tamtą stronę, 3 km stąd, ale przystanek jest w Dobrosławcu. Widać dużo fragmentów tłucznia. Tutaj jest całkiem duża kupka tłucznia zmieszanego z ziemią. A tam widać stare drewniane podkłady, które były częścią tej linii. Idę teraz w tą stronę. I stoję na peronie. Peron dość wysoki. Podobnie jak w Podańsku zachowały się betonowe płyty, które są czołem tego peronu. Oczywiście tor był tutaj. Zaraz podejdę w drugie miejsce i pokażę tor. Tutaj mamy następny kawałek toru, który zachował się z tej linii. Tak jak ta ścieżka tutaj prowadzi, było tutaj starotorze. Tu widać końcówkę szyny. Tor się zachował w całkiem dobrym stanie. Opuszczam więc Dobrosławiec i jadę dalej. Jestem nieopodal wsi Radzanek, na terenie dawnego przystanku kolejowego, który również się nazywał się tak jak ta wieś. Widać tutaj duże kupki tłucznia. Zejdę teraz tutaj. Ta ścieżka to jest starotorze po tej linii. Zrobiono na niej taką ścieżkę. Widać tutaj duże kawałki tłucznia.
Ogólnie na tej linii wszystkie przystanki miały tylko po jednym peronie, z jedną krawędzią peronową. Jako ciekawostkę mogę dodać, że przed II wojną światową istniał też pomiędzy Podańskiem a Danowem przystanek Tarnówko. Niestety nie wiadomo o nim za wiele, śladów po nim też żadnych nie ma. Krążą też mity, że na pewnym etapie była to linia wąskotorowa. Ale jest to tylko mit i wiadomo, że zawsze to była linia normalnotorowa. Zaraz podejdę, pokażę następny fragment toru. Tutaj jest dawny przejazd kolejowy. Znowu tor w całkiem dobrym stanie. Co ciekawe, nawet nie zardzewiały. Wiadomo, że trochę zarośnięty, lata robią swoje. Obchodząc to miejsce, znalazłem też ciekawą rzecz. Tutaj mamy taki kamień. Nie wiem, co znaczy ten numer, ale jest to jakaś ciekawostka. Dalej jak ta ścieżka, dalej ciągnie się starotorze. Opuszczam więc to miejsce i jadę dalej. Znajduję się obecnie w Maszewie, w miejscu, gdzie stał most kolejowy. Był to bardzo charakterystyczny żelazny most. Tutaj widać miejsce, gdzie była jedna z nóg tego mostu. Tutaj była druga. Był on bardzo charakterystyczny.
PKP, likwidując tą linię, chciało przekazać ten most gminie Maszewo. Niestety gmina nie była zainteresowana zbytnio tym, więc most, przez to, że nie był konserwowany, został rozebrany i sprzedany na złom. Wielka szkoda w sumie. Zdjęcia tego mostu i innych rzeczy na tej linii są w linku w opisie. Idę więc na koniec linii. No i dotarłem do końca linii. Jestem na terenie byłej stacji Maszewo. Stoi tutaj obecnie sklep Biedronka. Tutaj mniej więcej po prawej był budynek stacyjny. Znajdowały się tutaj dwa perony. Z tyłu była nawet mała lokomotywownia. Niestety nie zachowało się nic. To koniec mojego reportażu o linii numer 424. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.